Po tej nieobecności ja sobie tak postanowiłem, że postaram się rozwiązywać wasze problemy i to jest w sumie zajebiste, bo wielu osobom tutaj pomogłem. I słuchajcie, wiadomość od Agnieszki. Cześć, może poratujesz? Nowa bateria do wanny montowana w półce za wanną. Strasznie słabe ciśnienie wody ciepłej. Co zrobić? Dzięki z góry. No to jedźmy z tematem.
Słuchajcie, jak zwiększyć przepływ wody w baterii na przykład do wanny, gdzie chcielibyście, żeby się szybko nalała? To jest bardzo proste i może Wam pomóc. Zastosujcie sobie grubszy wąż zasilający. Zobaczcie, jaka jest różnica ze średnicą. I taki, który ma tutaj kąt 90 stopni, jeżeli macie gdzieś mało miejsca, bo tu zaraz się załamie, będzie huczeć. A drugi temat to jest taki, że łączenie tych dwóch rzeczy, czyli ciepłej i zimnej wody, która tak naprawdę tutaj wpływa, macie kurek i wypływa, zróbcie sobie troszeczkę inaczej. Ten trójnik, po prostu tu, gdzie leci ciepła woda, ona leci najczęściej, dajcie sobie na prosto, to jest zasilanie do wylewki, więc przepływ ciepłej wody macie bezpośrednio, a tutaj dajcie sobie zimną wodę. Tu zimną tylko dopuszczacie sobie trochę, żeby ta gorąca woda się schłodziła. No i tak to wygląda. Dzięki takiemu łączeniu możecie sobie znacznie bliżej te kurki siebie dać. To będzie powodowało mniejszy szum wody i większe ciśnienie.